Dzień dobry Państwu. Dziś w naszym studiu gościem jest pan Jerzy Stasicki, a dyskutować będziemy o kulturze, jako że pan Jerzy kulturą ludową się zajmuje nie od dziś.
Tak. Kulturą ludową i sztuką ludową, głównie polską. I o tej polskości trzeba mówić i podkreślać na każdym kroku, dlatego że inne rzeczy są lansowane, wchodzą na nasze rynki tutaj sztuki. Natomiast my z żoną Małgorzatą pochodzimy z Bielska. Studiowaliśmy we Wrocławiu, tam się też poznaliśmy. I to było z trzydzieści sześć lat temu już. I od tego czasu zbieramy rzeczy związane z drewnem, ze sztuką, która jest no, szerokim, w szerokim zakresie i wachlarzu, bo to sztuka ludowa.
Małżeństwo, które połączyła sztuka ludowa.
No nie, raczej studia, raczej studia.
Wspólne zamiłowanie. Mhm.
Natomiast pierwsze rzeczy, mi się wydaje, już nabywaliśmy chyba we Wrocławiu jeszcze będąc.
Mhm.
Wtedy na dużą skalę działały jeszcze, jeśli ktoś pamięta, e, nie, Cepelie.
Desa. Cepelia. Mhm.
Cepelia ładnie brzmi, ale to tak. się kiedyś nazywało Centrala Przemysłu Ludowego tak. i Artystycznego.
I, i od razu sprostujmy, z Cepelinem nie miało nic wspólnego.
Tak, tak. I y, od kilku rzeźb się chyba zaczęło i później człowiek więcej czytał na ten temat, chociaż jak teraz z perspektywy czasu się na to patrzy, to wydaje mi się, że gdy my zaczęliśmy zbierać sztukę mhm. ludową, to tak naprawdę na dobrym poziomie ona się już wtedy kończyła. Ona się kończyła. Można było tych twórców takie rzeczy nabywać właśnie bezpośrednio u artystów.
Mhm.
Można było jeździć na jarmarki ludowe, na odpusty. Później już po, po jakimś czasie na odpustach można było zobaczyć tylko karabin i mhm. jakieś tworzywa sztuczne i plastiki.
I chińskie ptaszki.
E, dlatego y, staraliśmy się właśnie docierać do tych twórców bezpośrednio w różnych regionach Polski, bo to nie tylko Beskidy, to gdzieś część Karpat, wiadomo, Zakopane, duży ośrodek. I tak naprawdę dzisiaj artystów, którzy y, jakiś taki poziom artystyczny trzymają, dosyć wysoki, jest niewielu. Jest niewielu w Beskidach, może, nie wiem, na szkle tak profesjonalnie to kilka osób tylko maluje. Trochę ta szkoła jeszcze zakopiańska istnieje. No i mówię, przez lata uzbieraliśmy tych rzeczy Ponad tysiąc. E,
Gdzie to trzymacie?
u, u siebie w domu, no żona mówi, że właśnie wybudowaliśmy dom tylko ze względu na, na, te, na te rzeczy artystyczne.
Czy macie dużo pomieszczeń, w które... Za...
Natomiast znam kolekcjonerów, którzy wybudowali jeden dom dla siebie, drugi na, tak, na takie rzeczy kolekcyjne, tak.
Dla kolekcji. Okej.
Kolekcjonerów też nie jest zbyt wielu, natomiast pasjonaci, kolekcjonerzy, oni napędzają to, tą sztukę. Jeżeli ich nie będzie, to ta sztuka wyginie, umrze w sposób naturalny, bo artysta nie będzie robił tylko dla siebie pod szafę czy pod łóżko, ani nie będzie rozdawał po rodzinie, tylko sens jego praca ma wtedy, gdy on ma nabywców na ten swój towar. Natomiast musi być do tego szereg innych rzeczy. Marketing, lansowanie, a od jakiegoś czasu komuś ta sztuka artystyczna, no nie wiem, jest nie w smak, a to są przecież rzeczy naturalne w drewnie, malowanie na szkle farbami, to już ta tradycja zanika.
Mhm.
No kiedyś nasi dziadowie, nasi ojcowie, babcie, prababcie miały w swoich chatach pełno takich rzeczy malowanych na szkle pod, pod sufitem. One doświetlały, doświetlały wnętrza pomieszczenia. No, <clears throat> gromadzimy te rzeczy i udostępniamy, bo nie chodzi o, o gromadzenie. Chodzi o to, żeby jak najwięcej osób wiedziało, że tak, jaka jest nasza kultura i jakie dziedzictwo narodowe.
Zobaczyło.
Udostępniamy te rzeczy też artystom, którzy no, sprzedawali, później chcieliby zrobić wystawę swoich prac, a nie mają z czego, bo mają tam powiedzmy parę, parę obiektów, sześć, dziesięć prac, a potrzebnych jest ze sto.
Kilka prac. Mhm. Mhm. Więcej. Mhm.
No to też udostępniamy i staramy się właśnie reklamować, promować i uczulać i jakby nastawiać na inną wrażliwość.
Promować.
I co innego jest, przepraszam, co innego kupić sobie szopkę, nie wiem, w hipermarkecie z odlaną z plastiku albo z gipsu, a co innego, jak ta szopka, ja wiem na przykład, że ona jest zrobiona przez człowieka, artystę, który ma właśnie swoją duszę, swoje spojrzenie na świat i, i to zaklęte, ta szopka betlejemska w drewnie, to ona żyje swoim życiem.
A w naszym... Mhm. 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 Tak naprawdę spotkamy się tutaj dzisiaj, dlatego że będzie można wkrótce zobaczyć część, jak się domyślam, z tysiąca waszej kolekcji.
Tak, serdecznie zapraszamy.
I...
Chcemy pokazać część prac, które udało nam się zebrać na wernisażu i na wystawie.
Wystawa nosi tytuł Ocalić od zapomnienia. To jest rzeźba, malarstwo i ceramika z naszych zbiorów. Wernisaż będzie miał miejsce trzynastego czerwca o godzinie siedemnastej trzydzieści. Zapraszamy wszystkich serdecznie.
I to wszystko w Skoczowie, w Muzeum Parafialnym imienia Świętego Jana Sarkandra.
Tak, to jest w rynku w centrum Skoczowa.
Mhm.
Natomiast odnośnie jeszcze samego tytułu, bo ocalić od zapomnienia. No to można to podsumować, że się zbiera, żeby nie zaginęła pamięć o takich rzeczach, że byli tacy twórcy, ale to właśnie raz, że materiały, z których ta sztuka była wytwarzana, dwa, nazwiska twórców, to też o nich nie można zapominać, bo oni są częścią nas, częścią Polaków, którzy tworzyli piękne rzeczy. Ceramika, dużo Polaków tworzyło też na Huculszczyźnie, to dzisiejsza Ukraina. Tam podpisywali, sygnowali polskimi nazwiskami pracę.
I pracę stamtąd też macie?
Tak, mamy też stamtąd pracę.
Stamtąd też macie.
Chociaż jak się czyta albumy, opracowania, tamta część też się stara, czy Ukraińcy, żeby, żeby ci, ci twórcy ludowi polscy byli, by, by, byli Ukraiń, ukraińskimi, może tworzą sobie swoje korzenie, no ale nie raczej w ten sposób, że w albumie jest e, cyrylicą podpisany chudożnik ukraiński, a jak się weźmie wazę i zdjęcie, to on jest podpisany jako, jako Polak i, i, i tam żył jako Polak i tworzył.
Byli zaasymilowani.
E, także ceramika i, i ocalić od zapomnienia to właśnie nie tylko zebrać i pokazać, ale ocalić i te nazwiska tych twórców. Oni też nie tylko rzeczy sakralne robili, bo związane z pracą, z ich życiem codziennym, z uprawianiem roli, ale też na przykład malowali czy rzeźbili polskich histor- polskie historyczne postaci patriotyczne. Jeden z tych twórców, pan Bronisław Bolesław Ściga z Andrychowa, zrobił przepiękną w drewnie lipowym pracę. To był portret generała Józefa Hallera. I przez to też ocalamy pamięć o tych ludziach, którzy są na tych rzeczach sportretowani. I na przykład z takim generałem, którego zasługi są niepodważalne, i z innymi generałami, to głównie jego była zasługa cudu nad Wisłą. Możemy to też pokazywać w czasie różnych uroczystości patriotycznych. Święta odzyskania niepodległości, czy rocznic urodzinowych generała. Także Ten tytuł Ocalić od zapomnienia ma szerszy wydźwięk. Zapraszamy raz jeszcze serdecznie. Przypominam, to będzie trzynastego czerwca o godzinie siedemnastej trzydzieści w Rynku w Muzeum Świętego Jana Sarkandra.
Wtedy będzie, wtedy będzie wernisaż, a potem będzie można jeszcze tą wystawę oglądać później, prawda?
Tak.
To będzie przez jakiś okres czasu tam.
Tak, to myślę, że będzie przez e, okres miesiąca.
Mhm.
E, W tym czasie też w Beskidy sporo przyjeżdża turystów, e, chętnie odwiedzają Skoczów, a jak Skoczów, to udostępniane jest też muzeum właśnie regionalne, e, miejsce, gdzie święty...
Mhm. Mhm. Może w Bielsku też warto by było zrobić taką wystawę.
No tak, no zaczynamy od Skoczowa.
Okej.
Bielsko, istnieje w Bielsku Regionalny Ośrodek Kultury, który do tej pory tak jakoś prężnie też działał.
Mhm.
Też tam użyczaliśmy swoje prace na wystawy tematyczne, bowiem z tego co mamy, to jesteśmy w stanie e, zrobić jakieś właśnie małe takie wystawy tematyczne typu Maryja w sztuce ludowej polskiej, czy Jezus Frasobliwy, albo chociażby wystawy szopek bożonarodzeniowych.
Mhm. Mhm.
A pokazujemy to, pokazujemy w szkołach, w bibliotekach, na przykład w Wilkowicach w bibliotece.
Mhm.
Żona Małgorzata jest nauczycielką. Zaprasza też twórców, tych nielicznych, którzy jeszcze zostali, na zajęcia z dziećmi.
Mhm.
Bowiem jeżeli to tego nie będziemy podtrzymywać, kultywować, to ta pamięć o tej sztuce polskiej, sztuce ludowej niestety umrze w sposób naturalny.
No proszę. Tak. Oby tak się nie stało, jak pan mówi. Jeszcze raz zapraszamy Państwa na wernisaż. Ten wernisaż, jeszcze raz przypomnę, trzynastego czerwca o godzinie siedemnastej trzydzieści w Skoczowie w Muzeum Sarkandra.
Tak. Wejście bez zaproszeń. Zapraszamy wszystkich serdecznie.
Dobrze. Dziękujemy Panu za przybycie do studia. Państwa zapraszamy na wernisaż. Do zobaczenia.